Na drodze wojewódzkiej nr 901 doszło do przewrócenia cysterny przewożącej paliwo typu olej napędowy. W tej chwili cysterna, przyczepa leży na boku. Nie ma wycieków, nie ma zagrożeń. Niemniej jednak przepompowujemy w tej chwili paliwo do cysterny zastępczej i po przepompowaniu przystąpimy do ustawienia pojazdu na koła, a następnie odtransportowaniu go w miejsce bezpieczne. Kapitan Mariusz Koziński, Komenda Powiatowa Straży Pożarnej w Oleśnie.
Problemów z tym. Nagraliśmy pana strażaka, który dowodził tą akcją. No i zrobimy kilka obrazków. No. Wiesz co, oni będą wypompowywali to, czekają jeszcze, aż oni to dowiozą, bo
Drobny pożar traw. Pożar trawy, potem jakiś pożar lasu. O 12 to było czwarte. Nie potrzeba. Niepotrzebne.